W przeciągu osiemnastu ostatnich lat przebyliśmy długą drogę. osiemnaście lat temu otrzymywaliśmy niskie płace, niepłatne nadgodziny. Pracowaliśmy bez zapewnionego bezpieczeństwa, nie otrzymując należnego nam szacunku. Byliśmy zmuszeni do wykonywania pracy na warunkach szefa, bez kwestionowania czegokolwiek. Płacono nam ile chciano, kiedykolwiek chciano, jeśli płacono w ogóle. Nie kwalifikowaliśmy się do otrzymywania bezrobocia, ponieważ płacono nam gotówką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku byliśmy w stanie zebrać się razem i zbudować ten związek. Od tamtej pory zarobki pracowników lokalu siedemdziesiąt osiem wzrosły od jedenastu do dwunastu dolarów na godzinę do trzydziestu sześciu dolarów na godzinę, plus świadczenia, kompletny pakiet opiewający na pięćdziesiąt dwa dolary. Jest to potrójna stawka, jaką zwykliśmy otrzymywać. Niektórzy mogą stwierdzić, że osiemnaście lat to długi okres czasu, że w związku z inflacją płace mają tendencję do wzrostu. Niekoniecznie jest to prawda. Na przykład w tej chwili w Washington D C, tylko kilka mil stąd, pakiet dla związkowych pracowników azbestowych opiewa na łączną sumę siedemnastu dolarów na godzinę. Dlaczego? Niezwiązkowi kontrahenci kontrolują tamtejszy rynek, obniżając wynagrodzenie i tym samym niwelując konkurencyjność związkowych kontrahentów. Ta sama sytuacja może nastąpić tutaj. W dwa tysiące siódmym roku wynegocjowaliśmy wzrost piętnastu dolarów na przestrzeni pięciu lat. Nasz udział na rynku jest był bardzo mocny. Jednak już w rok po wynegocjowaniu nowej umowy nastąpił krach gospodarczy i bogaci kontrolujący ten przemysł, zwłaszcza sektor rezydencyjny, zadecydowali, że nie będą dłużej płacić wynagrodzeń zawartych w naszym pakiecie. Zaczęli zatrudniać coraz więcej niezwiązkowych kontrahentów, dla których pracowali nasi członkowie. Myśląc jednostkowo, chcieli tylko zaspokoić swoje indywidualne potrzeby. Stoimy dziś w obliczu następującego problemu. Nie będziemy w stanie utrzymać pięćdziesięciodwudolarowego pakietu, jeżeli nasi członkowie nie będą gotowi o to walczyć. Jedyny sposób, w jaki Lokal siedemdziesiąt osiem był w stanie stworzyć wysoki standard życia w tym przemyśle, był fakt, że członkowie byli w stanie wspólnie poświęcać się, kiedy następowała ku temu potrzeba, aby walczyć o to, na co zasługują. Czy zaangażowanie członków Lokalu siedemdziesiąt osiem istnieje dzisiaj? Odpowiedzcie na to sami. Zdajemy sobie sprawę z tego i rozumiemy, że każdy ma własne problemy, zmuszające nas do robienia wszystkiego, aby zapewnić naszą egzystencję. Jednakże koncept związku zawodowego nie opiera się na indywidualizmie, jest zbudowany na solidarności. Moc wielu jest jedynym sposobem, abyśmy byli w stanie wynegocjować sprawiedliwe warunki z bogatymi i potężnymi w tym przemyśle. Jeżeli każdy z nas będzie bronić tylko samego siebie, stojąc tylko w swojej obronie, przestaniemy istnieć. Zrobią z nami cokolwiek będą chcieli.
tak jak robili to w przeszłości. Czy jest to przyszłość, której pragniemy dla siebie i naszych rodzin? W celu utrzymania wysokich płac oraz świadczeń, aby walczyć o więcej, aby utrzymać szacunek i moc gospodarczą, które ten związek był w stanie osiągnąć, musimy te osiągnięcia wspierać. Musimy być gotowi stanąć razem w walce o nasz związek. Zjednoczeni negocjujemy, podzieleni zedrzemy. Lokal siedemdziesiąt osiem.